Witam, Mariusz Pucinik, firma Hazera. Dzisiaj jesteśmy w Kościelnej Wsi na kolekcji kalafiorów z oferty firmy Hazera w gospodarstwie państwa Kulawinek.
Witam bardzo serdecznie, Adam Kulawinek. Znajdujemy się w gospodarstwie rolnym w Kościelnej Wsi, gmina Gołów, powiat Pleszew. Znajdujemy się w tej chwili na plantacji kalafiora. Spotykamy się po raz drugi w moim gospodarstwie z firmą Hazera. Jesteśmy zadowoleni z tych odmian, fajnie rosną, ładne mają liście, ładna róża przede wszystkim jest. Dziękujemy przede wszystkim Mariuszowi, bo jakby nie on, to byśmy się po prostu tutaj nie znaleźli. Najbardziej jesteśmy zadowoleni z odmiany Thalaza. Fajna róża, duże liście, odmiana nadaje się również na świeży rynek, jak i dla przemysłu.
Pierwszą odmianą, o której chciałbym powiedzieć, jest odmiana Talaza, odmiana o okresie wegetacji około 85 dni. Tutaj na polu, które jest zarówno kolekcją, jak i polem produkcyjnym, jak Państwo zapewne dostrzeżecie, jest już bardzo przecięta ze względu na to, że wegetacja bardzo przyspieszyła. Mimo to odmiana zachowała bardzo wysokie walory jakościowe ze względu na silny liść, bardzo dobre okrycie róży. Mamy tą różę białą i bardzo dużą. Większość, jak już wspomniałem, jest wycięta. Pozostałe róże, które zostają, gospodarze planują przeznaczyć do różyczkowania ze względu na dobrą jakość surowca. Odmiana Talaza. Odmiana Sigurd od niedawna w naszej ofercie. Odmiana o okresie wegetacji około 75-80 dni. Jak Państwo widzicie za mną, takie niebieskawo-zielone liście, bardzo dobrze okrywające róże, co widać tutaj na tych różach, które wycięliśmy. Odmiana przeznaczona na świeży rynek. Kolejną odmianą, o której chciałbym powiedzieć, jest odmiana Durok, nasza śnieżna kula, ze względu na jakość róży. Białe, kopulaste, zwięzłe i bardzo ciężkie róże rekomendujemy do przemysłu na różyczkowanie. W przekroju, jak widzicie, krótkie głąbiki, mały odpad przy różyczkowaniu, po wykrojeniu głęba praktycznie zostaje sam surowiec. Ze względu na swoją jakość może być także użyta na świeży rynek, do sprzedaży świeżorynkowej, najlepiej w skrzynkach. Rekomendujemy sadzić tę odmianę od końca czerwca do 10 lipca, czyli możliwie jak najpóźniej i na najpóźniejsze zbiory jesienne. Na przystanku kalafior nie mogło zabraknąć tej odmiany. Odmiana Raft w portfolio od wielu, wielu lat, a na Waszych polach także od wielu, wielu lat uprawiana z samymi sukcesami. Jak widzicie tutaj także odmiana Raft, mimo trudnych warunków Pogodowych w ostatnim czasie dała róże najwyższej jakości na świeży rynek. Odmiana tutaj była sadzona 14 lipca. Już jest gotowa do cięcia, bardzo duże róże. Odmiana, która jest rekomendowana głównie na świeży rynek, ale z praktyki wiem, że producenci róże, które zostały w polu i nie udało się ich sprzedać, także z sukcesem przeznaczają do różyczkowania i sprzedają do przemysłu. Także polecam Wam tę odmianę. Odmiana Raft.